Hello! Witaj na kanale Ogarnij swój angielski, który powstał z myślą o osobach chcących nauczyć się języka angielskiego. Program nauczania, który przygotowałem na tym kanale, zawiera w sobie darmowe lekcje i materiały umieszczane na YouTube, a także całkowicie darmowe kursy multimedialne w aplikacji Memrise. Link do aplikacji kompatybilnej z tym kursem znajdziesz w opisie filmu lub w komentarzu. Znajdziesz też tam link do aukcji mojej książki na temat uczenia się języka angielskiego. Dzięki tej książce dowiesz się między innymi, jak skutecznie uczyć się języka angielskiego, tak żeby cała ta przygoda zakończyła się Twoim sukcesem. A teraz zapraszam na kolejną lekcję. Cześć! W tym odcinku opowiem Ci o przysłówkach częstotliwości. Jest to temat, który niemal zawsze jest omawiany wraz z czasem present simple, a ze względu na to, że był to temat mojego ostatniego filmu, to jedynym słusznym wyborem na kolejny odcinek, czyli ten, są właśnie te przysłówki. No dobrze, ale dlaczego tak jest i czym one właściwie są? Te przysłówki są to po prostu słowa, które pozwalają nam powiedzieć, jak często coś robimy albo coś się zdarza. Takimi podstawowymi przysłówkami częstotliwości są always, zawsze, usually, zazwyczaj, often, często, sometimes, czasami, seldom, rzadko, hardly ever, prawie nigdy i never, nigdy. W związku z tym, że dzięki czasowi present simple możemy mówić o tym, jak często coś robimy, to okazuje się, że te słówka idealnie nam ten czas uzupełniają, bo pomagają nam precyzyjniej o tym mówić. Dlatego właśnie nawet można powiedzieć, że te słowa właściwie wskazują nam na konieczność użycia czasu present simple. I z tego właśnie powodu najczęściej również są omawiane z tym czasem. No dobrze, ale jak właściwie powinniśmy ich używać? Żeby to zrobić poprawnie, powinniśmy zapamiętać, że są trzy główne reguły, czyli powiedzmy pozycje w zdaniu. I pierwsza z nich, z czasownikiem być. I na przykład they are usually happy. Oni są zazwyczaj szczęśliwi. He is always late. On jest zawsze spóźniony. I zobacz, że zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku te nasze przysłówki usually i always są zaraz po odmianie czasownika być. W przeczeniu będzie to wyglądało w następujący sposób. They are not usually happy. He is not always late. I zobacz, że tutaj zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku nasze przysłówki będą w tym przypadku po not. W pytaniach będzie to wyglądało następująco. Are they usually happy? Albo is he always late? I zobacz, że żeby stworzyć pytanie z czasownikiem być, no to musi on się zamienić miejscami z osobą. No i w tym wypadku będzie na początku zdania, a przysłówek częstotliwości zostaje w miejscu. Drugi przypadek użycia, który można właściwie nazwać standardowym i takim zwykłym. Jest to takie typowe użycie tych przysłówków i w tych wypadkach najczęściej będzie występował przed czasownikiem. No i na przykład I sometimes work on Saturdays, czyli ja czasami pracuję w soboty. I always brush my teeth. Ja zawsze myję zęby. I zobacz, że mamy osobę, mamy przysłówek i mamy czasownik, który niesie nam jakby znaczenie w tym zdaniu i cała reszta zdania. To jest takie typowe użycie.
I ostatni, trzeci przypadek będzie to użycie po czasowniku posiłkowym lub czasowniku modalnym. Jeśli chodzi o nasz czasownik posiłkowy w czasie present simple, jest nim czasownik do albo does. Jak pamiętasz pewnie z poprzedniej lekcji, występują one w czasie present simple w przeczeniach i w pytaniach, tylko po to, żeby nadać strukturę gramatyczną w zdaniu. Nie niosą więc ze sobą specjalnie żadnego znaczenia. Poza tym, że po prostu muszą być, żeby powstało przeczenie lub pytanie. I na przykład he does not always read books. On nie zawsze czyta książki. I do not always lose. Ja nie zawsze przegrywam. I zobacz, że w tych przypadkach mamy osobę, później mamy does not albo do not, czyli przeczenie, always, czyli ten nasz przysłówek i czasownik, o który nam chodzi i który niesie znaczenie. W pytaniach z kolei ten nasz przysłówek będzie umiejscowiony po osobie. Jest to spowodowane tym, że nasz czasownik posiłkowy musi udać się na początek zdania, żeby stworzyć pytanie. I na przykład do they never wash their hands? Czy oni nigdy nie myją swoich rąk? Does he always win? Czy on zawsze wygrywa? Jak widać, czasownik posiłkowy jest na początku zdania, a nasz przysłówek został jakby w miejscu. I teraz uwaga. W języku angielskim nie ma czegoś takiego jak podwójne przeczenie, co występuje w języku polskim. Na przykład w języku polskim możemy powiedzieć, że ona nigdy nie wygrywa. I po polsku po prostu wiemy, że ta osoba nie wygrywa. A to słowo nigdy po prostu nam to jeszcze podkreśla. W języku angielskim na taki twór nie ma miejsca i jest to po prostu błąd. Nikt tak nie mówi, więc i my tak nie mówmy. Na zakończenie muszę jeszcze dodać, że od tych ogólnych zasad, które podałem wyżej, jest jeszcze dużo wyjątków, ponieważ bardzo często się zdarza, że te przysłówki będą też na końcu zdania albo na jego początku. Zależy też, co będziemy chcieli podkreślić. Można więc też na przykład powiedzieć I go to New York two times a year. Ja jeżdżę do Nowego Jorku dwa razy w roku. Albo two times a year I go to New York. Dwa razy w roku jeżdżę do Nowego Jorku. W tym drugim przypadku akurat będziemy chcieli podkreślić, że to się zdarza dwa razy w roku. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli uważasz, że był wartościowy, daj łapkę w górę i pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał. Wtedy nie ominą Cię kolejne odcinki związane z nauką języka angielskiego. Do zobaczenia. Bye!